Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dziś opowiem Wam o modemach, które są urządzeniami pozwalającymi komputerom i innym sprzętom łączyć się z internetem. Choć modemy mogą wydawać się skomplikowane, ich zadanie jest bardzo proste. Przekazują informacje między urządzeniami a siecią. W naszym parku będziecie mieli okazję dowiedzieć się, jak działają i dlaczego są takie ważne. Przy stawie Pszczółka i Kotek zastanawiali się, jak to możliwe, że komputer może wysyłać wiadomości przez modem. Pszczółka powiedziała, że modem to pewnie taka magiczna skrzynka, która czaruje wiadomości w niewidzialne fale. Kotek natomiast twierdził, że modem to jak poczta dla komputerów, ale dodawał, że musi mieć w środku tysiące małych listonoszy. Wyjaśniłam im, że modem zamienia dane na sygnały, które mogą być przesyłane przez sieć, a potem z powrotem zamienia je na dane zrozumiałe dla komputera. Ich śmieszne pomysły od razu rozwiały się w blasku nowej wiedzy. Na placu zabaw Piesek i Żabka postanowili wypróbować zdobytą wiedzę. Piesek opowiadał, jak w domu, gdy pracuje nad projektami, jego modem czasem się przegrzewa, bo ma za dużo urządzeń podłączonych naraz. Żabka stwierdziła, że modem to pewnie zmienia kolor na czerwony, żeby ostrzegać przed takim problemem. Poprawiłam ich, tłumacząc, że modemy nie zmieniają kolorów, ale mogą spowalniać działanie sieci, gdy mają za dużo pracy. Piesek przyznał, że teraz zrozumiał, dlaczego warto dbać o dobry stan techniczny swojego sprzętu. Na polanie zadałam papużce i szczurkowi pytanie: co robi modem, gdy łączy komputer z internetem? Papużka odpowiedziała, że modem wysyła wiadomości do internetu w różnych językach, aby wszystkie urządzenia mogły się porozumieć. Szczurek dodał, że modem odbiera też odpowiedzi i tłumaczy je na język zrozumiały dla komputera. Potwierdziłam, że to prawda. Modemy zamieniają dane na sygnały i przesyłają je przez sieć, a potem odbierają sygnały i zamieniają je na dane, które komputer rozumie. Obie odpowiedzi były trafne. Drogie dzieci, dzisiaj dowiedzieliście się, czym są modemy i jak pomagają komputerom łączyć się z internetem. Modemy zamieniają dane komputera na sygnały, przesyłają je przez sieć, a następnie odbierają i tłumaczą z powrotem na dane. To dzięki nim możemy korzystać z internetu. Żegnam się z Wami i zapraszam na kolejną przygodę z informatyką. Do zobaczenia.